Dzień dobry, dobry wieczór, a także dobry ranek, wspaniali ludzie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata będziecie mnie oglądali, a także niezależnie od pory dnia i nocy. Witam Was na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz, żeby nie przedłużać, już przechodzimy do szczegółów. Cena bitcoina wynosi obecnie dwadzieścia tysięcy czterdzieści sześć dolarów i szesnaście centów po spadku o zero przecinek pół procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o pięć przecinek pięćdziesiąt osiem procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt trzy dolary i pięćdziesiąt siedem centów po wzroście o zero przecinek trzydzieści sześć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o pięć przecinek osiemdziesiąt dwa procent. E, indeks Fear and Greed wynosi obecnie dwadzieścia osiem, e, punktów, no i utrzymuje się na takim samym, e, poziomie. No i mimo tutaj, e, spadków Bitcoina widać, że, e, tutaj ten indeks jakby nie spada, także może to świadczyć o tym, że, e, no, większość, e, zaczyna już oczekiwać chyba jakiegoś odbicia. Jeżeli przejdziemy na kryptobomble, no to widzimy, że, e, mamy jednak przewagę, e, tutaj tokenów rosnących. No i jeżeli chodzi o te rosnące tokeny, no to prym tutaj wiedzie S N X ze wzrostem o osiem procent, następnie jest, e, Matic ze wzrostem o pięć przecinek sześć procent, no i na trzecim miejscu jest I C P ze wzrostem o pięć przecinek pięć procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny spadkowe, no to prym tutaj wiedzie L D O, e, ze spadkiem o pięć przecinek osiem procent. Na drugim miejscu jest Flow ze spadkiem o minus przecinek, e, przy-, ze spadkiem o cztery przecinek dwa procent. E, a, przepraszam, i Hex jest jeszcze ze spadkiem o minus przecinek cztery trzy procenta. Dobra, a teraz przechodzimy sobie do informacji. No i tutaj mamy bardzo ciekawą informację, bo zaczyna się dziać tutaj w związku z tym, e, The Merge. E, a mianowicie, e, Coinbase, e, mówi, że będzie notował Ethereum Proof of Work, jeśli spełni on kryteria dotyczące notowania na tej giełdzie. No to i inne czołowe giełdy takie jak Binance, em, O, O K X, e, Poloniex czy, e, M E X Global, e, również wykazały zainteresowanie notowaniem tokenów, em, tutaj E-, em, e, Ethereum Proof of Work, e, no jeżeli będą spełniały właśnie, e, kryteria dotyczące notowań na tych giełdach. No i tutaj przy okazji tego, e, The Merge pojawiają się, e, takie wzmożone rozmowy, czy też jakby plotki na temat możliwości hard forka. No i tutaj Chandler Guo przewiduje, że po połączeniu może być nawet siedem lub osiem hard forków na Ethereum Proof of Work. Niektórzy już utworzyli tickery dla forkowanych tokenów, mówiąc, że użytkownicy będą mogli zamienić swoje etery w stosunku jeden do jednego dla forkowanych tokenów, a inni czekają na wynik przejścia na Proof of Stake. Binance tutaj poinformowało, że zawiesi wpłaty i wypłaty dla Ethera i wszystkich tokenów E R C dwadzieścia szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oraz piętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dlaczego również szóstego września? No to tutaj, e, będziemy mieli wyjaśnione, bo tutaj właśnie aktualizacja ta The Merge zyskuje oficjalną datę rozpoczęcia, no i programiści tutaj pracujący nad tym przedstawili konkretne terminy związane z tym wydarzeniem. No i tutaj, czekajcie, gdzieś tutaj sobie zaznaczyłem, jest. Pierwszym etapem będzie uruchomienie ulepszenia pod nazwą Bellatrix, które zostanie aktywowane szóstego września bieżącego roku. No i odpowiada ono za wdrożenie reszty procesu związanego z The Merge. Także widzimy, że tutaj już może coś się wydarzyć szóstego września. No i giełdy tutaj zapowiedziały, że tutaj wpłaty i wypłaty tego dnia nie będą możliwe. No i następnym tutaj krokiem będzie wzrost trudności wydobycia eterów do punktu, w którym ich dalsze kopanie będzie niemożliwe. No i według oczekiwań zostanie ona osiągnięta między dziesiątego a dwudziestego września. Wcześniej sugerowano, że będzie to piętnastego, szesnastego września. No ja też gdzieś czytałem w innym artykule, że właśnie wcześniej ta data była ustalona na piętnastego września, a teraz bardziej prawdopodobne jest to, że to wydarzy się dziewiętnastego września. Także no ciekawe, tutaj już niedługo zobaczymy, jak to będzie przebiegało i czy wszystko przebiegnie bez żadnych problemów, czy też jakieś problemy się wydarzą. No i właśnie, czy będzie tutaj sporo tych forków właśnie na tym Ethereum Proof of Work. E, tutaj widzimy również informację związaną z Ethereum, że Ethereum dwa zero będzie zużywać dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć mniej prądu przy użyciu Proof of Stake, właśnie dzięki temu The Merge. No i to może otworzyć drzwi do zarówno centralizacji, jak i również przyciągnąć inwestorów instytucjonalnych. No i tutaj widzimy, że to właśnie może przyciągnąć inwestorów instytucjonalnych, ponieważ tutaj no, będzie właśnie, chodzi o te zużycie energii, tak, no i tutaj dużo z tych instytucji również zwraca na to uwagę, ale tutaj bardziej właśnie ja bym się chciał skupić w tym artykule na tutaj centralizacji. I tu widzimy, że krytycy transformacji Ethereum tutaj do Proof of Stake jako systemu walidacji ostrzegają przed niebezpieczeństwem, że blockchain może stracić swój status zdecentralizowanej sieci, no a tradycyjnie jest to uważane za niezbędny element tutaj kryptowalut. No i Proof of Stake otwiera drzwi tutaj dla dużych właśnie graczy, którzy mogą wykupić ogromne ilości etherów, no i to da im większą kontrolę decyzyjną nad siecią. No i tutaj widzimy, o, jak, jacy są najwięksi tutaj stejkujący, tak, no to widzimy, że tutaj platforma Lido ma e, prawie trzydzieści jeden procent, Coinbase, giełda Coinbase czternaście przecinek siedem procent, giełda Kraken osiem przecinek pięć procent, no i Binance sześć przecinek siedem procent. No jak to sobie zliczymy, to zobaczcie, mamy e, powiedzmy trzydzieści plus piętnaście, no to jest czterdzieści pięć, tu mamy pięćdziesiąt trzy i pół, no i praktycznie tu mamy sześćdziesiąt procent i zobaczcie, jeden, dwa, trzy, cztery, sześćdziesiąt procent wszystkich jakby tych etherów stejkowanych będzie w rękach czterech graczy. No i zobaczcie właśnie, jaka to będzie decentralizacja, także oni mogą wpływać tutaj na to, co się będzie działo na sieci Ethereum. Lecimy dalej i widzimy, że połowa transakcji na Bitcoinie jest fałszywa i giełdy kryptowalut masowo zakłamują dane. No i tutaj raport właśnie wyjaśnia, dlaczego giełdy tutaj kryptowalut podają fałszywe dane. No i tutaj widzimy, że czternastego czerwca ogłoszone było, że obrót tak tutaj wynosił dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt dwa miliardy dolarów, tak informowały giełdy, natomiast prawdziwy wolumen wyniósł sto dwadzieścia osiem miliardów. No i to tutaj oznacza, że pięćdziesiąt jeden procent wszystkich zgłoszonych transakcji Bitcoina jest fałszywych. No i tutaj również ten raport Forbesa stwierdza, że Tether tutaj odgrywa największą rolę, jeżeli chodzi o transakcje na tutaj giełdach spot. Następnie tutaj widzimy, że dwadzieścia siedem procent wszystkich transakcji Bitcoina odbywa się na giełdzie Binance. No i tutaj te, w tym raporcie giełdy zostały podzielone na trzy grupy w zależności od różnic między ich rzeczywistym wolumenem a wolumenem, który zgłaszają. No i tutaj mm, na podstawie właśnie tego wolumenu obrotu badanie, ten raport wykazał, że Binance, F T X i O K X to trzy najlepsze giełdy. No i tutaj w następnej kolejności znalazły się Huobi, Crypto kropka com, ByBit, BitGet, Bing, MEXC Global i KuCoin.
No i w tym raporcie zauważono, że właśnie F T X, O C X i Crypto kropka com to giełdy z dwudziestopięcioprocentowymi różnicami w ich rzeczywistym zgłoszonym wolumenie. No i badanie to zakwalifikowało te giełdy do grupy pierwszej. Druga grupa zawierała giełdy, w których różnica między wole-, wolumenem, który one pokazują, a rzeczywistym wynosi od dwudziestu sześciu do siedemdziesięciu dziewięciu procent. No i tutaj właśnie giełdy, które mają największe rozbieżności, działają w regionach, w których nie ma nadzoru regulacyjnego. No i tutaj, czekajcie jeszcze, co tutaj miałem powiedzieć. Aha, i tutaj, no tutaj w raporcie dodano, że właśnie korzyści dla giełd z tych fałszywych raportów jest takie, że one mogą właśnie zachęcać do większej liczby transakcji na swoich tutaj platformach. Dobra, to by było tyle właśnie. No i widzimy, że tutaj no, te e, obroty są zakłamywane. E, kolejna informacja jest taka, że talibowie zamykają giełdy krypto. No i tutaj siły bezpieczeństwa w Afganistanie e, zamknęły co najmniej szesnaście giełd kryptowalutowych. No i tutaj zostały wdrożone aresztowania, tak, zatrzymano trzynaście osób, z których większość została zwolniona za kaucją. No i tutaj widzimy również, że wcześniej Afganistan był w pierwszej dwudziestce krajów, które tutaj mają kryptoadopcję. No i niestety teraz zostały tutaj no, zamknięte. No i ten ruch również tutaj usunął korzyści, jakie kryptowaluty zapewniły obywatelom afgańskim po nałożeniu sankcji przez U S A. Dalej tutaj wiem, idziemy sobie i wiem, że część z Was interesuje się tutaj złotem również, także złoto tutaj widzimy, że jest pod presją dolara i Fed. No i tutaj prognoza jest taka, że odbicie złota nastąpi dopiero w przyszłym roku. Właściwie nie odbicie złota, tylko kursu złota, tak? I czekajcie, tutaj o sobie zaznaczyłem, mamy, że tutaj A B N AMRO oczekuje umiarkowanie niższych cen złota do końca tego roku. Tutaj istnieje kluczowy poziom wsparcia na poziomie tysiąc sześćset osiemdziesiąt do tysiąc siedemset dolarów. No i oni spodziewają się, że poziomy te zostaną ponownie przetestowane, a ceny mogą spaść poniżej tych poziomów, choć tylko tymczasowo. No i ich prognoza na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to jest tysiąc siedemset dolarów. No a jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, no to na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ich prognoza wynosi tysiąc dziewięćset dolarów. No i ja również tutaj nagrałem wcześniej taki filmik, gdzie o tytule Złoto glebnie na dziewięćset dolarów.
Tutaj zamieszczę Wam link do tego filmiku, jeżeli będziecie chcieli sobie go obejrzeć. No i tam właśnie analitycy mówili, że jeżeli właśnie będą podwyżki stóp procentowych przez Fed, no to dużo właśnie instytucji będzie sprzedawało złoto i wycofywało pieniądze, przenosząc je właśnie na czy to do obligacji, czy też właśnie na lokaty, żeby otrzymywać właśnie oprocentowanie, no bo złoto nie daje tutaj tak odsetek. Kolejna informacja jest taka, że jeden z miliarderów inwestuje w spółki Elona Muska, no i on mówi, że Tesla zwróci się pięciokrotnie w przeciągu dziesięciu lat. No i tutaj, czekajcie, on powiedział, że czekajcie, te, bo tutaj się pogubiłem, jak on się nazywa, a Ron Baron. Ron Baron, który założył Baron Capital, powiedział, że on myśli, że w ciągu najbliższych dziesięciu lat Tesla będzie największą firmą na świecie, a w ciągu dziesięciu lat potem myślę, że zostanie ona jakby przegoniona przez SpaceX. No inwestor ten jest znany jako wielki zwolennik Tesli. Jak sam twierdzi, zarobił około sześć do siedmiu miliardów dolarów na akcjach właśnie Tesli z początkowej swojej inwestycji w wysokości trzystu osiemdziesięciu milionów dolarów w dwa tysiące czternastym roku. No to zobaczcie, kurczę, zwrot inwestycji faktycznie <clears throat> imponujący. Zainwestował trzysta osiemdziesiąt milionów dolarów, a zarobił sześć siedem miliarda dolarów. Także, no i on tutaj spodziewa się, że jego fundusz zarobi kolejne trzy do pięciu razy więcej pieniędzy na Tesli w ciągu najbliższych dziesięciu lat. No a później mówi, że SpaceX przegoni Teslę. No i tutaj SpaceX jest producentem statków kosmicznych, dostawcą rakiet kosmicznych i korporacją łączności satelitarną, satelitarnej z siedzibą w Hawthorne w Kalifornii. No i została ona założona w dwa tysiące drugim roku przez Elona Muska w celu zmniejszenia kosztów transportu kosmicznego, aby umożliwić kolonizację Marsa. No i firma Muska opracowuje również koncepcję internetu satelitarnego o nazwie Starlink w celu świadczenia komercyjnych usług internetowych. No i w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku konstelacja Starlink stała się największą konstelacją satelitów, jaką kiedykolwiek wystrzelono, a od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obejmuje ponad dwa tysiące siedemset małych satelitów na orbicie. Kolejna informacja jest taka, że Snoop Dogg i Eminem zaśpiewają o N F T metaversie podczas gali M T V. No i tutaj widzimy, że w najbliższą niedzielę właśnie Eminem i Snoop Dogg wystąpią razem podczas gali tutaj, em, organizowanych przez M T V, tak i tutaj z, z okazji rozdania, y, nagród. No i tutaj widzimy, że Mm, dowodem na rosnącą popularność wystąpień przy użyciu Metaverse jest fakt, iż w ramach właśnie tych nagród y, utworzono oddzielną kategorię Best Metaverse Performance, czyli największy, najlepszy występ w metaversie. No i w tej kategorii nominowani są także Justin Bieber, Rift Tour czy twenty one Pilots, e, Pilots, przepraszam. No i tutaj widzimy tutaj ten obrazek. No i tutaj również decyzja M T V o zaangażowaniu się w obszar metaversu związana jest ze spadającą liczbą widzów oglądających właśnie rozdanie tych nagród, która od szczytu w dwa tysiące jedenastym roku z poziomu dwanaście przecinek cztery miliona dola-, e, miliona dolarów, e, osób oczywiście, dwanaście przecinek cztery miliona, spadła do zaledwie dziewięciuset tysięcy, co oznacza ósmy rok spadkowy z rzędu. No to faktycznie tutaj bardzo mocny spadek odnotowali, y, widzów. Em, Tutaj widzimy, że M M S wydaje cukierki inspirowane N F T-kami od Bice i Mice. No i tutaj Mars Incorporated wypuścił limitowaną edycję kolorowych drażetek z wizerunkiem, e, cyfrowych małp. Tutaj te cukierki są umieszczone w specjalnych, e, słoikach, a także tutaj wy-, wydane zostały dwie ekskluzywne edycje złotych i brązowych pudełek upominkowych. No i tutaj widzimy, jak to właśnie, e, wygląda. Tak, w jakich to słoikach są, tutaj jak wygląda nakrętka właśnie z tymi małpami, no i jak tutaj te wizerunki małp są, e, na tych M M S-ach. Także widać, że tutaj no, mm, wy-, wydawcy tych małp nie próżnują, tu podpisują u-, u-, umowy, no i, em, no i oczywiście tutaj dbają o marketing. I ostatnią informacją na dzisiaj, którą dla Was przygotowałem, jest taka, że osiemdziesiąt miliardów dolarów wyparowało z rynku kryptowalut, gdy bitcoin spadł do sześciotygodniowego minimum, co spowodowało, że kapitalizacja całego rynku spadła poniżej, e, ponownie poniżej jednego biliona dolarów. Także to wszystko, co miałem do przedstawienia na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!